Extral Aluminium to nowoczesna prasownia profili aluminiowych zlokalizowana w Jastrzębsko-Żorskiej Specjalnej Strefie Ekonomicznej. Oferuje indywidualne podejście do potrzeb i wymagań klienta. Elastyczność, rzetelność oraz wsparcie techniczne i technologiczne są naszym atutem. Wysokie parametry jakościowe naszych produktów osiągane są dzięki współpracy z najlepszymi dostawcami z branży aluminiowej. Nowoczesny park maszynowy, doświadczona, zaangażowana kadra pracowników oraz wiedza technologiczna gwarantują wysoką jakość profili potwierdzoną certyfikatami i atestami. Specjalizujemy się w produkcji profili specjalnych według dokumentacji klienta, jak również oferujemy profile standardowe. Nowoczesny dział fabrykacji oferuje szeroki zakres obróbki profili aluminiowych oraz komponentów. Cięcie precyzyjne, wybijanie, frezowanie, wiercenie i gwintowanie. Opakowanie dobrane jest do bieżących potrzeb klienta i zastosowania profili. Gwarantujemy bezpieczną i terminową dostawę naszych produktów. www.extral.com.pl. Extral Aluminium.